Fajnie przełamany takimi zgaszoną czerwienią. Nie powiem Wam, jakie to są kwiaty, wydaje mi się, nie wiem. Nie mam pojęcia, czy to jest wymysł producenta i wymysł, że tak powiem, twórcy materiału. Nie powiem Wam, co tu jest, jaki to jest kwiatuszek, ale jakiś kwiatuszek na pewno jest. Bardzo też fajny kolor. Myślę, że na te zimowe wieczory, na, ta, na, na ten taki okres zimowy, jesienny, bardzo fajny, słuchajcie, zestaw kolorystyczny. Ciemny granacik, ale gdzieś tam ym, przełamany tymi kwiatami czerwonymi, tymi liśćmi w jaśniejszej zieleni i takiej ciemniejszej. Bardzo fajnie to współgra. Także polecam Wam serdecznie ten kolor. Mamy fanki i granatu, mamy fanki koloru jasnego. Powiem Wam, że on się na równi sprzedaje, jeden i drugi, na równi Wam się podoba. Maciej, pić! <laughs> Maciej, pić! Wspomóż tu moje gardło. Tak wygląda koszulka. Ona oczywiście ma regulowane ramionczka. Tutaj mamy dekolcik w fałkę. Z tyłu też jest e, gumeczka. Zaraz Wam tą gumeczkę zademonstruję. Ona jest lekko zwężona, słuchajcie, w biuście i rozchodząca się ku dołowi, czyli taki delikatny, bardzo delikatny trapezik. Ona nie jest mocno trapezowa, jest bardzo delikatny trapezik. Tak wygląda tutaj jakby góra.
Idę po coś do picia.
No idź, bo zaczynam sapać. <laughs> Nie wiem dlaczego, od czego to zależy, może mi powiecie. Jak się stoi, to człowiek bardziej sapie, bo jak, jak siedzę, tak nie sapie do was. A jak stoję, to cały czas gdzieś mi brakuje tego powietrza i się tak <gasps> zapowietrzam. Zapowietrzam, gdzieś to się cały, cały czas gibie. Tak wygląda, kochani, dół. Tak wygląda dół. Tutaj mamy też takim delikatnym overlockiem um, zakończoną tą koszulkę. Dzięki temu mamy taką fajną falbankę. Ona się nam bardzo ładnie układa. Przepiękna satyna. Tak jak Wam powiedziałam, jedna i druga, jeden i drugi komplet, jeden i drugi model jakby w tym, w tym, w tym modelu Katie ładnie się ciągnie. Ona się bardzo fajnie tam właśnie nam uciąga, bardzo ładnie się do ciałka dopasowuje. Też jest to przyjemne, bo ja mam kilka piżam jeszcze z jakiegoś tam wcześniejszego czasu, a nawet i w tamtym roku zdradziłam naszą firmę i kupiłam sobie piżamkę w jednej innej firmie i powiem Wam szczerze, jestem bardzo niezadowolona i więcej tego błędu nie popełnię, mam za swoje. To jest bardzo przyjemna, bardzo fajna jakościowo i myślę też, moi drodzy, że ona ma relatywnie jak na satynę świetną cenę, bo sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt za koszulkę czy piżamkę to jest naprawdę dobra cena. Także ja Wam tutaj polecam. Fajne dla siebie. Ja bardzo lubię. Oczywiście mam kolor jasny, nie ukrywam, bo on po prostu urzekł moje serce i um, I mam piżamkę, piżamki lubię, może w koszulkach mniej gustuję, aczkolwiek piżamki są moim faworytem. Także polecam, bo przepiękny, przepiękny zestaw dla siebie, przepiękny też zestaw na prezent. Jeżeli nie macie pomysłu, a, a chcecie gdzieś tam sprawić komuś bliskiemu taki właśnie prezent i boicie się na przykład, że on gdzieś tam będzie może nietrafiony, czy rozmiar, jeżeli chodzi o biustonosz, czy cokolwiek. Myślę, że to jest fajny, klasyczny, taki bardzo mm, bezpieczny prezent, który się powinien każdej kobiecie spodobać. Mam nadzieję, że panom też. Także mamy pierwsze, to jest koszulka, teraz idzie piżamka, a później pójdzie szlafroczek. Także króciusieńkie shorty, sexy flexi. Tak wyglądają szorciki, zgrabne, przyjemne. To mam jakieś pytania na Facebooku, nic nie śledzisz, a może ktoś by coś chciał wiedzieć.
Yy. Próbuję uruchomić YouTube'a i właśnie się uruchomił. Jesteś na YouTubie, pokazujesz właśnie spodenki.
Jestem. Pokazuję spodenki.
Udało mi się uruchomić YouTube'a i od, za niedługo będziemy nadawać też na YouTubie w sposób stały. Pięknie teraz pokazujesz, bardzo ślicznie to wygląda.
Dobrze. Tak, bo do, tak, żeby było widać dobrze ten materiał w tych, w tej, w tych ciemnych.
A już sprawdzam, już sprawdzam Facebooka, bo przyznam szczerze, tak, nie sprawdzałem.
No właśnie.
Nie sprawdzałem.
Czy wy macie takie poczucie, że mój mąż ostatnio to jakoś tak ten temat tutaj...
Yy, nie, nie olewa, wcale nie olewa. Nie, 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 nie zgodzę się, nie zgodzę się.
Nie mówię, że nie, że olewasz, ale tak jakoś zupełnie tak... Później się do tego zabierasz.
Słabo, słabo?
<laughs> Słabo, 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 słabo.
Okej, słabo, słabo.
Jakby to nasz syn nie powiedział, już, mama, już, już. Daj kod, już daj kod, już daj kod. Także tak wyglądają, słuchajcie, spodenki. E, oczywiście jest ta frywolna, frywolna <laughs> falbanka, która jest bardzo, słuchajcie, bardzo taka kochana. Jak sobie zobaczycie też zdjęcie na modelce u nas na stronie tej piżamki, to zobaczycie, jak fajnie właśnie ta falbanka wygląda. Ona dodaje takiego sznytu, takiej kropelki, takiej, tej, nie kropelki, tylko no, kropeczki nad i. Um, bardzo przyjemnie to nam się tutaj komponuje i jakby cała ta prostota tej piżamki i takie to jakby wytonowanie jakby w tym kroju górnym jest przełamane fajnie przez ten dół. Także tutaj mamy szorciki, mamy S M L, X L w piżamce, cena sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt, model nazywa się Katie. Jak widzicie, ja to ciągle tak do buzi przykładam. Też jest to model bardzo twarzowy, słuchajcie, kolor jest bardzo fajny, te wszystkie róże, one zawsze tak dla mnie, według mnie oczywiście, ożywiają bardzo twarz, bardzo dobrze jakby gdzieś tam korespondują i z brunetką, i z blondynką. Zresztą na naszym Instagramie i na Facebooku mamy zdjęcia i modelek w kolorze blond, i modelek w kolorze brunetkowym. Także jedna i druga z pań bardzo fajnie w tych piżamach wygląda. Tutaj mamy koszulkę, górę od piżamki. Wydaje mi się, że jeszcze tej góry nie pokazywałam, a może pokazywałam? Hmm, nie wiem, pokażę jeszcze raz, bo już się, słuchajcie, zagubiłam. Także mm, mamy górę. Góra jest w fałeczkę, dekolt jest taki bardzo, bardzo ładnie tutaj wycięty. Tak jak mówiłam, przy tej jasnej piżamce, ona jest lekko zwężana tutaj w biuście i delikatnie nam się bardzo delikatnym łukiem rozchodzi na bioderka, tak żeby ona tak ładnie opadała, żeby tam się nic gdzieś tam nie podwijało, nie było za obcisłe, żeby też była wygodna do snu. Bardzo fajnie nam się uciąga, ona ładnie, ładnie nam się tutaj ciągnie. Materiał jest delikatnie, słuchajcie, gumowana ta satynka, więc przez to też bardzo komfortowa do spania i do noszenia na co dzień. Z tyłu też mamy taką gumeczkę, dzięki czemu nam tutaj do pleców ładnie to wszystko przylega. I oczywiście ramionczka są też regulowane. Także tutaj mieliśmy piżamkę i koszulkę. Model Katie, mamy dwa kolorki, granat i mm, kolor ecru. I do tego też mamy, kochani, szlafroczki. Szlafroczki już Wam pokazuję. Zastanawiam się, jaki mam rozmiar. X L. Akurat się zmieszczę. No jak to moje dziewczyny, pakując tutaj, że tak powiem, całą tą partię dla Was do pokazywania. Bardzo miło, że pomyślały o tym, że będę miała taki rozmiar idealny dla siebie.
Kolejne zamówienie przyszło.
Także, e, także no, trzeba korzystać, słuchajcie, korzystajcie mocno przez te trzy dni, bo myślę, że warto e, zrobić zakupy. Mamy dodatkowy rabat minus piętnaście procent na wszystkie modele nieprzecenione, więc tak naprawdę jest tego bardzo dużo, bo modeli wyprzedażowych mamy dość mało, bo już żeście wszystko rozszabrowały przez ostatnie trzy tygodnie. Także polecam za minimum dwieście pięćdziesiąt złotych zakupy i macie dodatkowe piętnaście procent. Kochani, ja tu się ubieram, ja Was na sekundkę przeproszę, bo gdzieś mam zadziorek na pazurku i jak czuję, pokazując Wam te wszystkie modele, to po prostu ciągle mi się tutaj coś zadziera, także muszę go um, przepiłować, bo coś jest tutaj takie niefajnego, ale mogę do Was, kochani, cały czas mówić, że mamy tą promocję. Dodatkowo ym, to, o czym Wam od kilku dni tutaj wspominam, to mamy uruchomiony łatwy zwrot, kochani, dla Was. Więc jeżeli byście się bały, że zamówicie coś, coś nie będzie leżało, zwłaszcza z biustonoszy, nie ma problemu. W ciągu czternastu dni oczywiście to możecie oddać. Rzeczy nie mogą nosić śladu użytkowania, ale macie czternaście dni na zwrot. Hmm. Oprócz tego możecie sobie przez nas zamówić łatwy, łatwy zwrot tak zwany. To kosztuje cztery dziewięćdziesiąt. Płacicie, klikacie, my zamawiamy dla Was kuriera, wysyłamy Wam drogą mailową list przewozowy i kurier przyjeżdża do Was do domu. Także nie musicie chodzić, słuchajcie, na pocztę, nie musicie chodzić do paczkomatu, nie musicie szukać możliwości wysyłki tego towaru do nas z powrotem. Klikacie, my zamawiamy, macie z głowy. To dla mnie akurat jest bardzo ważne, Bo bardzo mnie to zawsze denerwuje, jeżeli chodzi o wysyłki różnych rzeczy, które zamawiam przez internet, gdzieś tam później muszę myśleć, czy tak wysłać, czy inaczej, jak to z tym się ogarnąć. To jest takie dosyć nieprzyjemne, także myślę, że jest to dużym ułatwieniem, kochani, dla Was. Jeżeli by coś nie pasowało, zawsze możecie oddać. To, co też powtarzam przy tych live'ach takich moich typowo biustonoszowych, pod kątem pań głównie, ale oczywiście jeżeli chodzi o prezent czy cokolwiek innego, pamiętajcie, że też możecie zamówić sobie więcej rzeczy. Możecie, ja to tak patrzę, czy mam jakieś tu komentarze na Instagramie, ale na razie nie. E, możecie sobie zamówić, kochani, więcej rzeczy, nie wiem, więcej rozmiarów, jeżeli się czegoś obawiacie. Na przykład, że nie wiem, czy tam S K będzie, czy M K będzie za mała, e, albo L K za duża. Także zawsze można wziąć dwa rozmiary, kochani, e, sprawdzić w domu, zmierzyć, tak jak normalne ubranie, tak, które gdzieś tam sobie zamawiamy i po prostu zły rozmiar odesłać. Więc na dobrą sprawę działamy tak jak firmy odzieżowe, tak?
Sekundkę, sekundkę.
Zamawiamy, dobrze, ja się napiję i wrócę do szlafroczka. No normalnie jak stoję, to mnie suszy. Nie wiem, nikt mi to nie napisał dlaczego. <laughs> Także ja tu prezentuję szlafroczek. Mam na sobie...
Nie macie na wizji.
A nie mam, ja na Instagramie jestem, także prezentuję. Kochani, tu proszę bardzo. Już zaraz będę pre- pre- prezentować jeszcze raz i się obracać. Mam na sobie rozmiar X L. Tak ona wygląda. Także wracając do tego mojego wywodu na temat zwrotów, można zawsze zamówić więcej, można sobie poprzymierzać w domu i po prostu tak jak ubrania najzwyczajniej w świecie odesłać. Czy to są piżamki, czy to są biustonosze. Ja Wam, kochani, z miłą chęcią pomogę. Na wszystko Wam odpiszę, jak tylko moja wiedza będzie na to pozwalała. Wszystko Wam opowiem, sprawdzę, czy dane rozmiary są, czy są dane modele dostępne, czy dany model jeszcze do nas przyjdzie, bo też się często o pewne rzeczy pytacie, czy dany rozmiar gdzieś tam się sprzedał, pytacie się, czy on jeszcze będzie. Ja Wam to wszystko zeznam, opowiem, wrócę z tematem, także, także kochani, na Instagramie, czy na Facebooku, czy przez telefon, proszę dzwonić. Tutaj z chęcią Wam pomagamy, yy, mówimy, tym bardziej, że, że jakby wiecie, no widzimy ten towar na żywo, mamy go w ręku, możemy zawsze wszystko przymierzyć, zawsze wszystko sprawdzić yy, i odpowiedzieć Wam na jakieś tam nurtujące pytania, tak jak dzisiaj mieliśmy od, od klientki, też pytanie, potrzebowała na prezent koszulki i szlafroczka, aby to zmierzyć, bo ona też miała gdzieś tam tą koleżankę wymierzoną, czy taki rozmiar, czy inny będzie dobry. Więc jak najbardziej takie rzeczy też Wam możemy powiedzieć, przemierzyć, doradzić, jaki rozmiar wziąć, w razie czego, tak żeby to było trafione i żeby gdzieś tam nie było później problemu także z wymianą, w sensie takim, że od razu trafiamy, a nie musimy tego odsyłać czy zamawiać innego rozmiaru. Czy ja już jestem na drugiej wizji, czy w życiu? Jestem. Mąż mówi, że jestem.
Jeszcze mi powiem cenę szlafroczka. Także wracając do szlafroczka, on ma, słuchajcie, dwa kroczki.
sto trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt.
Nie?
sto trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt.
Słuchajcie, szlafroczek ma świetną cenę, uważam, tak mi się wydaje, że naprawdę cena jest rewelacyjna. sto trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt. Ma tutaj, jak widzicie, tu się próbuję zawiązać, ma taki wewnętrzny jeszcze w razie potrzeb nierozgolaszania się i nierozchełstywania. Ma taki wewnętrzny tutaj, wewnętrzną kokardkę, więc z tej kokardki możemy skorzystać tutaj, żeby być takim bardzo eleganckim i bardzo ładnie, bardzo ładnie. Już mówię, mam dokładnie sto siedemdziesiąt jeden centymetrów. Ja już się przepraszam, że tak wiecie, tak się dzisiaj do Was tutaj nachylam, ale po prostu stoję daleko i jak jestem daleko, to nie widzę um, komentarzy. Ja mam sto siedemdziesiąt jeden centymetrów wzrostu. Te szlafroczki są takie krótsze. Gdzieś tam one są do połowy, tak jak widzicie, do połowy uda. Pupę nam zakrywają. Proszę, mogę się nachylić, mogę, mam prawo. Jestem w spodenkach, także nachylam się, kochani. Tak wygląda w całej okazałości szlafroczek. Tu już pokazuję rękawki. O, rękawki są takie trzy czwarte. To jest taki bardziej szlafroczek, taka bardziej podomka. Na kolejnym live'ie prezentowym też Wam będę pokazywała inne szlafroki, które są satynkowe i będą też miały różną długość, bo będą takie bardziej w kolanko, będą miały też dłuższy rękawek. Te są typowo takie podomkowe, czyli mamy, mamy rękawek trzy czwarte, długość jest do połowy uda i ja mam na sobie, kochani, rozmiar X L, bo ja też noszę czterdzieści dwa X L. Więc to jest taka typowa rozmiarówka, jeżeli ktoś nosi M, S, to ta S K jest dobra. Hmm. Jak ktoś nosi M, to są takie typowe, standardowe rozmiary. S to S, M to L, M. Nic nie jest zawyżone, nic nie jest zaniżone, bo też bardzo często o te piżamki właśnie pytacie, jak ta rozmiarówka wypada. Czyli widzicie, jak najbardziej jestem taką w cudzysłowie perfekcyjną czterdzieści dwa X L. Wszystko leży jak ulał. E, oczywiście ten szlafrok jest również w kolorze ekri, w tym kolorze jasnym, czyli możemy sobie zrobić fajne zestawy. Piżamka, e, piżamka bądź koszulka ze szlafrokiem. Myślę, że to jest bardzo dobry pomysł na prezent. Bardzo trafiony, tym, tym bardziej naprawdę materiał jest cudowny. Bardzo miły, bardzo fajny dla ciała. Też ma świetne ceny, naprawdę ma bardzo dobre ceny i jakościowo też jest bardzo przyjemny. Także ja mocno polecam z całego serduszka swego i bardzo szczerze. Także tutaj mamy pierwszy taki komplet, komplet setowy za sobą. Jeszcze pokażę Wam jedną fajną piżamkę, którą też bardzo lubię, ona też jest w takich moich kolorach jasnych, pudrowych, takiego pudrowo-herbacianego różu. Ta piżamka ma nazwę Mirella i ona też, kochani, jest w rozmiarach od S do M. Już rozbiorę się ze szlafroczka.
Mhm. Rozbiera się ze szlafroczka wieczorową porą. Chciałoby się powiedzieć, że jak się już rozbiera z tego szlafroczka, to mąż mnie tu capnie, gdzieś poprzytula, ale myślę, że jakby Bobas na to nie pozwoli. Będzie pierwszy w kolejce. Mm. Także ja się rozbieram i słuchajcie, pokazuję <laughs> kolejną piżamkę. Nie ma co tutaj się jakby rozmarzać w tym temacie. E, dobrze, już. Ta piżamka jest jeszcze bardziej prosta, bo ma, słuchajcie, proste shorty i prostą bluzeczkę. Nie ma też gumeczki z tyłu, jest taka bardziej jakby na prosto. Wszystko jest takie delikatne, ona jest też od wewnątrz, zaraz Wam pokażę, podwójnie podszyta. Bardzo dobrze się układa. Ja ostatnio miałam przyjemność ją mierzyć. Ona też tutaj jakby jest delikatnie taliowana, tak? Czyli mamy, yy, najpierw Wam powiem, opowiem Wam o zaletach i walorach, a później Wam yy, pokażę bliżej materiał. Czyli tu jest w biuście jest lekko zwężana, w talii jest delikatnie rozkloszowana, tak? Gdzieś tam się rozchodząca troszeczkę na boczki, tak aby się na pupie ładnie układała. Góra jest w fałeczkę. Bardzo prosta, bardzo fajna. Ramionczka są y, oczywiście regulowane. Tutaj mamy dodatki, kochani, srebrne. Czyli te wszystkie takie dodatki do ramionczek są w kolorze sreberka. Tył jest prosty, on nie ma gumeczki z tyłu. Tył jest prosty. Czyli tak, ona się też bardzo dobrze układa. Ja mierzyłam na samym, słuchajcie, jak ona przyszła do nas i też sprawdzałam właśnie, czy ładnie nam tył przylega, jak się tutaj wszystko schodzi na boki. Także bardzo też bardzo dobry fason, bardzo dobry krój. Tak wygląda ten tył. I tutaj odwracając ją na drugą stronę, ona jest też po, podszywana tak głębiej, żeby nam się tutaj, słuchajcie, nic nie marszczyło, ładnie się to wszystko układało i na biuście, i na plecach. Już Wam, kochani, pokazuję bliżej, już się nie ruszam, pokazuję Wam bliżej materiał. To są takie piwonie plus jakieś inne kwiatuszki bliżej nieokreślone. To chyba jest piwonia i hortensja, tak. Mamy piwonię, hortensję w takim herbacianym, przydymionym różu, z takim pudrowym różem. Też myślę, że bardzo ładny zestaw kolorystyczny. Ja lubię takie zestawy. O, jak ja lubię takie zestawy. Dla mnie, według mnie on jest też bardzo mocno, słuchajcie, twarzowy. Jak widzicie, fajnie. Do brunetek na pewno pasuje, <laughs> no tak powiem. Myślę, że do blondynek również. Także tu mamy górę, mamy piżamkę, koszulka, boże, piżamka, model się nazywa Mirella. Model się nazywa Mirella. I do tego mamy szorciki. Też jest, słuchajcie, w cenie sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt. Bardzo dobre są te ceny na tą satynę. Bardzo się cieszymy, że udało nam się, słuchajcie, w takiej cenie to, to tutaj dla Was zdobyć. I mieć takie konkurencyjne ceny versus, versus jakby inne firmy. Ta piżamka troszeczkę się mniej ciągnie. Tu jest więcej satyny, jest troszeczkę mniej gumowana.
Aczkolwiek jest na tyle dobrze uszyta, że też bardzo ładnie nam się układa, nie ciągnie się to na biuście, nie ma tutaj żadnego problemu. I shorty, szorciki sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt S M L X L. Proszę bardzo, czekajcie, wam tył pokazuję. Już. Tak wyglądają szorciki. Te szorciki są typowo proste, one nie mają żadnych falbanek u dołu i one są ciutkę dłuższe. Tak jak w tej pierwszej piżamce, te szorty są takie dosyć kuse i takie leciusieńko wycięte tu na pupie, prawda? I takie jakby tutaj lekko podchodzące wyżej. Tak te są bardziej proste, troszkę mniej odsłaniają. Takie są dużo spokojniejsze. Także tak wygląda piżamka Mirella. Też przepiękny kolor, przepiękny wzór, bardzo twarzowy. Także myślę, że pod kątem czy prezentów, kochani, czy nawet dla siebie, dla siebie są to bardzo fajne pomysły takie satynkowe, bo pytałyście ostatnio te satynki, więc stwierdziłam, że pokażemy nam część tych satynek, które mamy. Na ostatnim live'ie tym prezentowym pokazywałam też takie Wam piżamki z długą, z długą nogawką. Ja jeszcze raz powtórzę przy następnych prezentach, bo myślę, że one też są bardzo fajne i warto sobie gdzieś tam to z tyłu głowy za-, zostawić, że mamy też piżamki na długi, na dług-, na długą nogawkę z koszulką na ramionczkach. Bardzo ładne dwa wzory. Teraz też powinny do nas nowe piżamki dojść, czekamy na nie, ale to wszystko nam musi ru-, ruszyć z kopyta i powoli ci producenci zaczną nam to wszystko dosyłać, bo jeszcze kilka naprawdę pięknych perełek będę miała dla Was na ten grudzień. Dobrze. <laughs> Tu mamy co? Mamy teraz taką koszulkę, która satynką nie jest, ale jest bardzo fajna. Ja mam dla Was ją w kolorze czerwonym. Widziałam, że już Wam się powoli do niej oczka zaczęły świecić, jak zaczęliśmy ją pokazywać na Instagramie, na Facebooku. Na pewno ona przyszła do nas jeszcze przed zamknięciem i bardzo Wam się spodobała, bo ona była chyba tylko trzy dni przed, przed zamknięciem galerii i widziałam, że bardzo dużo już na wszystkich naszych sklepach się tego modelu sprzedało. To jest koszulka Lulu. Dlaczego ona jest taka fajna i dlaczego ja ją tak bardzo mocno tutaj Wam polecam? Myślę, że przede wszystkim tak. Bardzo dużo takich koszulek bardziej w cudzysłowie koronkowych, czy bardziej takich w cudzysłowie sexy. Najczęściej one są całe koronkowe albo są całe sztuczne. Czego nie każda z nas musi lubić, nie każda z nas musi się fajnie w tym czuć. Jak zamawialiśmy tą piżamkę, jak zamawiałam tą piżamkę do nas, bardzo dla mnie ważne było to i bardzo fajne przede wszystkim było to, że mamy pierwszy raz piżamkę, pierwszy raz koszulkę, która jest taka bardziej sexy, bardziej taka odkryta, aczkolwiek od dołu jest z bawełenki. Tak? Ona ma bawełenkę marceryzowaną, więc ma bardzo dobrą, słuchajcie, jakość tej bawełny. Ona jest bardzo taka, bym powiedziała, Śliska, taka bardzo gładziusieńka, także fajnie, bo człowiek się w tym nie poci.